Serwus muzykanci, witam Cię w czterdziestym trzecim już poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem i akordeonem. Dzisiaj rozruch jest bardzo gruby. Po prostu, jeżeli się czegoś już podjęłeś, to dąż do tego, nie przestawaj, ciśnij, idź do celu, a nie decydujesz się jednego dnia kupujesz akordeon, szelki, futerał, nuty, kursy, a po trzech dniach a kupię sobie jeszcze jeden pasek, a może kupię sobie jakieś nuty następnego dnia, a może sobie jeszcze jakiś kurs kupię kolejnego dnia, ale tam oglądam akordeony, jakie są fajne akordeony, może sobie jeszcze kupię ze cztery akordeony. Kup sobie jeszcze pięć akordeonów i tak dalej nie będziesz grać na akordeonie, jeżeli nie zaczniesz ćwiczyć. Jeżeli wziąłeś już jakąś decyzję, po-, podjęłeś jakąś decyzję, to idź już do celu i ucz się regularnie, zaplanuj sobie i ćwicz sobie regularnie, a nie kupuj kolejny akordeon, nie kupuj kolejnych kursów, bo od kursów kupywania się nie nauczysz grać. Jeżeli będziesz oglądać kursy, a nie będziesz grać na akordeonie, wyobrażasz sobie robić prawo jazdy i patrzeć na YouTubie, jak się jeździ samochodem? Wyobraziłeś sobie, jak się uczysz jeździć samochodem, patrząc na YouTubie z darmowych lekcji, jak się jeździ? Także weź się do roboty, bo jeszcze tylko dziewięć tygodni i koniec roku. Przegrasz się na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz.